Będę mówić bardzo krótko. Przede wszystkim chcę wyrazić moje współczucie pani Spyrze, ponieważ sytuacja, którą opisała, jest bardzo trudna. Ale komisja ma tylko bardzo ograniczone możliwości prawne, jeżeli chodzi o sektor zdrowia. Może przedstawiać komunikaty w tej sprawie i robi to dosyć często. Organizacja pani Mader uczestniczy zaś w wielu projektach prowadzonych przez komisję i wykorzystuje również te informacje bardzo szeroko. Te projekty oraz informacje są również dostępne państwom członkowskim. Ale to państwa członkowskie muszą realizować te programy, te informacje. Komisja nie ma na to jakiegokolwiek wpływu. To państwa członkowskie ponoszą za to odpowiedzialność i mają możliwość wykorzystania tych informacji. To jest wszystko, co może powiedzieć w tej sprawie komisja.
Grazie.
Dziękuję bardzo. Kolega Sonik.
Chciałbym wyrazić wielkie uznanie dla pani Spyry i dla pani, która robiła tą drugą prezentację, za ich wieloletnią działalność podejmowaną na rzecz wprowadzenia tych standardów okołoporodowych z niezwykłym przywiązaniem do tego tematu i z takim przekazem, że przecież to jest obowiązek każdego kraju wprowadzenia takich standardów okołoporodowych. Chciałbym zapytać też panią Spyrę, czy widzi, bo często są podnoszone kwestie kosztów przy zmianach tych standardów, więc czy to ma decydujący wpływ z pani doświadczenia wynika kwestie finansowe? Powiedziane było też, że to również pewne oszczędności długofalowo przynosi. Jak pani widzi po prostu tę kwestię?
No.
Poseł Wałęsa, nie?
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Szanowni Państwo, prezentowana dziś petycja pani Anny Spyry odnośnie ustalenia ogólnoeuropejskiej regulacji okołoporodowych jest mi szczególnie bliska, bowiem już od kilku dobrych miesięcy jestem w stałym kontakcie z panią Spyrą i na bieżąco śledzę rozwój spraw w tym zakresie, co w moim przypadku było szczególnie utrudnione. Ale zawarta w petycji pani Anny Spyry problematyka jest szczególnie istotna, jako że porusza występujący w obecnej chwili brak regulacji lub jej występowanie w niedostatecznym wymiarze w niektórych państwach członkowskich wyznaczające standardy w tej materii, to jest opieki lekarskiej Zapewnienia przez placówkę medyczną odpowiedniego sprzętu oraz zachowania przewidzianych procedur w trakcie przyjmowania porodu i wobec urodzonego dziecka oraz wobec matki po porodzie. Luki prawne występujące w tym zakresie prowadzą do występującej obecnie sytuacji, gdzie niezwykle trudno jest wskazać, czy czynności podjęte przez personel placówki medycznej i warunki w niej panujące są odpowiednie dla zapewnienia optymalnego bezpieczeństwa dla nowonarodzonych dzieci. Ustanowienie takich regulacji, o co walczy właśnie pani Spyra, stanowiłoby jednoznaczny punkt odniesienia i wzorzec oceny prawidłowości opieki lekarskiej nad noworodkami, szczególnie wcześniakami. Dlatego też gorąco wspieram petycję i starania pani Anny Spyry, by w Unii Europejskiej ukazały się w końcu regulacje wyznaczające standardy okołoporodowe. Nie możemy zapominać, że każdy nowonarodzony obywatel Unii czyni ją silniejszą. Na koniec chciałbym zapytać panią Spyrę, w jakim zakresie powinny być wprowadzone standardy okołoporodowe, jaką powinny zawierać formy te standardy oraz czy standardy według pani coś zmienią i czy gdyby one były już funkcjonowały, czy były już przyjęte, pański synek miałby większą szansę na normalne życie. Ale też korzystając z okazji chciałbym zapytać panią Silke Mader, jak pani widzi standardy neonatologii w całej Europie? Jak pani widziałaby te standardy? To z mojej strony, ale jeszcze nasza koleżanka Lidia Geringer de Oedenberg, która dzisiaj niestety nie mogła z nami być, prosiła mnie, żebym zadał dwa dodatkowe pytania. Pierwsze, jakie są możliwości zmiany standardów okołoporodowych i co przyniosłaby taka zmiana? I drugie, czy zmiana standardów przyniosłaby również dodatkowe oszczędności kosztów dla służby zdrowia i rodzin? Dziękuję.
Grazie, non ho altre richieste di intervento.
Przewodnicząca, nie ma innych wniosków o głos. Przekazuję natychmiast głos pani Spyrze. Czy może pani udzielić odpowiedzi na te pytania, które zostały tutaj zadane?
Oczywiście chciałam bardzo serdecznie podziękować za pytania, dużo tych pytań. Postaram się w sposób krótki i szczegółowy na wszystkie odpowiedzieć. Pierwsze pytanie. Wprowadzenie standardów opieki z aktem prawnym normatywnym, to znaczy te wszystkie zalecenia, rekomendacje, które są wyszczególnione, jeżeli zamienią się w akt prawny, normatywny, na pewno w jakiś sposób nie dopuszczą do takich sytuacji, że będzie brakowało sprzętu do ratowania życia. Bo w tej chwili na standardy, tak jak tutaj z całym szacunkiem pani z komisji przedstawiła, że to muszą państwa się zgodzić.
Tylko zastanówmy się nad tym, czy te państwa, które są państwami biednymi, czy one się zgodzą na standardy, bo to wiąże się z kosztami, to wiąże się z wyposażeniem szpitali. Ale teraz nie może być sytuacji takich, kiedy 10% noworodków to są wcześniaki, one wymagają respiratora, inkubatora. I teraz, jeżeli w tych biedniejszych krajach będzie brakowało tego sprzętu w tych szpitalach, to te dzieci tak naprawdę będą potem tak wyglądały jak mój syn. Ja sama doświadczyłam tego, że brakowało sprzętu i mój syn po przeniesieniu na OJOM nie oddychał. Pomimo że ten szpital według rozporządzeń powinien mieć inkubator i respirator. Są sytuacje, że szpitale nie mają i na przykład jest w danej chwili, bo kobieta w tej chwili nie może wyznaczyć sobie 9 miesięcy ciąży i że akurat w tym terminie urodzi. I są sytuacje, że zastanawiają się, do jakiego szpitala zawieźć, w którym inkubator będzie wolny. Więc uważam, że standardy perinatalne dotyczące resuscytacji noworodka, które są w tej chwili zaleceniami opieki resuscytacji europejskiej, ale one są tylko zaleceniami i w ich opisie tak naprawdę są zalecenia postępowania, ale nie ma zaleceń wyposażenia, bo to Unia Europejska pozostawia danym państwom. Ale te państwa biedne nie są w stanie utrzymać takich dzieci jak mój syn. Utrzymanie takiego dziecka, trzeba się zastanowić, tego sprzętu. Poza tym tacy rodzice jak ja muszą zrezygnować z pracy. Często jest, że taka rodzina nie jest w stanie udźwignąć ciężaru takiej choroby. Te rodziny się rozchodzą. I kto te państwa biedne ma utrzymywać? Później państwo nie jest w stanie takich rodziców utrzymać. I pozostaje to na etapie Unii Europejskiej. To właśnie Unia później musi pomagać tym biednym krajom. W tej chwili mamy w każdych krajach niż demograficzny. Rodzice już się nie decydują na dwoje, troje dzieci. Mamy jedno dziecko, ale kiedy to jedno dziecko jest chore, to zastanówmy się, czy nie lepsze by było przeznaczenie kosztów na przynajmniej standardy z aktem prawnym bezpieczeństwa, opieki perinatalnej. Ja już nie mówię o tym, żeby te standardy były uporządkowaniem w zakresie wszystkich usług, wszystkich procedur, bo to jest zbyt trudne, ale wzmocnienie kobiety ciężarnej jako klienta usług medycznych pod ochroną. To właśnie ta kobieta tak naprawdę decyduje o przyszłości, to jej dziecko, bo my możemy się bardzo starać jako matki, my możemy dbać o siebie, ale nie zawsze zdążymy do tego szpitala zapłacić za dobry poród. Czasami może nas to spotkać wcześniej i wtedy nie możemy sobie opracować tego planu porodu. Dziękuję uprzejmie, jeżeli na wszystkie pytania nie odpowiedziałam, to przepraszam, ale też stres i <laughs> nie jest to dla mnie łatwe.
Grazie.
Przewodnicząca. Sądzę, że odpowiedziała Pani na wszystkie pytania tutaj zadane. Sądzę jednak, że w tle są też inne pytania i to nas skłania do utrzymania jako otwartej tej petycji. Zaangażujemy zainteresowanie komisji w tę sprawę, zważając jednak na ograniczenia uprawnień instytucjonalnych, chyba możemy pójść raczej w kierunku inicjatywy skierowanej do organów lokalnych. Jednocześnie komisja z drugiej strony zawnioskuje o uruchomienie, dopracowanie mechanizmów finansowych w ramach projektów Unii Europejskiej, w tym na propagowanie właściwych praktyk w zakresie ochrony zdrowia. I tutaj będziemy chcieli zaangażować Komisję Europejską w presję, w pewnego rodzaju działanie pod adresem państw członkowskich, ponieważ dane są rzeczywiście alarmujące. Bez może zbędnych emocji, które wywołują te dwie petycje, jednak chcemy odnotować, jak istotna jest ta sprawa i na tych dwóch frontach, które tutaj zostały zasygnalizowane, nasza komisja zamierza działać. Jeśli nie ma zastrzeżeń, to chciałabym zakończyć debatę nad tymi petycjami dzisiaj. Jeśli tak, to dziękuję bardzo przedstawicielki stowarzyszenia, panią Spyrę, pani Spyrze również. Będziemy panią informować o procedowaniu, rozpatrywaniu tej petycji. Przechodzę do następnego punktu.